Pięć meczów u siebie i pięć zwycięstw to dorobek Pogoni Szczecin w dziesięciu kolejkach P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. W jedenastej serii gier do Szczecina przyjechał Piast Gliwice i to goście atakują jako pierwsi. Siódma minuta. Arkadiusz Pyrka zagrał sobie piłkę z Maciejem Rosołkiem. Rosołek do Szczepańskiego i to on ostatecznie uderzał na bramkę Valentina Cojocaru, ale golkiper portowców pokazał, że wszystko jest pod kontrolą. I jesteśmy po drugiej stronie boiska, to już dwudziesta ósma minuta spotkania. Alex Gorgon do Wahana Biczachczjana, ten z dystansu w środek bramki, ale miał problemy Franciszek Plach, jednak wybił piłkę na rzut rożny. Golkiper Piasta. A teraz rzut rożny dla Piasta Gliwice właśnie i Maciej Rosołek uderzał głową, ale prosto w rękawice Valentina Cojocaru i najlepsza sytuacja przyjezdnych w pierwszej połowie. No miałby asystę tyłem głowy Andreas Katsantonis, bo to on zgrywał piłkę po dograniu Tomasiewicza, ale Jorge Felix, popatrzmy, jak tu niewiele zabrakło. To powinien być gol dla Gliwiczan, ale do przerwy zero do zera, a po przerwie najgroźniejsza sytuacja to ta, kiedy dosyć sytuacyjnie uderzał Rafał Kurzawa, no i broni Franciszek Plach. Strzelał Benedykt Cech, ten strzał jego nieudany, natomiast Kurzawa już zdecydowanie lepiej. Doliczony czas gry. Piast Gliwice pod bramką Pogoni, ależ teraz ładne zagranie do Jorge Felixa, doskonała interwencja Cojocaru, który ratuje swoją drużynę i wciąż mamy wynik zero do zera. Popatrzmy raz jeszcze, jak ładnie tą akcję zagrali Pyrka, Chrapek, no i Felix, a ta interwencja Cojocaru absolutnie pierwsza klasa. I gdy wydawało się, że ten mecz zakończy się bezbramkowym remisem, mamy jeszcze jedną akcję. Tym razem jesteśmy pod drugą bramką, to już dziewięćdziesiąta trzecia minuta spotkania, mocno wrzucona piłka w pole karne i co? I przewrócił się tutaj Paryzek. I pytanie, czy Tomas Huk faulował o w tej sytuacji? Trener Aleksander Vuković nie ma wątpliwości, że rzutu karnego być nie powinno, ale mamy szybciutką analizę V A R.
I decyzja, rzut karny dla Pogoni Szczecin w dziewięćdziesiątej szóstej minucie. Jeszcze druga żółta, w konsekwencji czerwona kartka dla Tomasza Huka, który opuszcza murawę. Także czerwona kartka dla kogoś ze sztabu Pogoni, prawdopodobnie dla trenera Roberta Kolendowicza. Franciszek Plach i Eftymis Koulouris. Plach broni, ale Koulouris z jakim spokojem dobija i szaleństwo w Szczecinie. Szósty mecz i szósta wygrana Pogoni w niesamowitych okolicznościach. W dziewięćdziesiątej siódmej minucie świętuje cały Szczecin, a piłkarze i trener Aleksander Vuković i piłkarze Piasta nie dowierzają w to, co się stało. Rzut karny obroniony przez Placha, ale ta dobitka z jakim spokojem wykończona przez Koulourisa, który strzela swojego szóstego gola w tym sezonie. Pogoń Szczecin pokonuje Piasta Gliwice jeden do zera po golu w doliczonym czasie gry. Dzięki temu Pogoń jest na piątym miejscu w tabeli, ma dziewiętnaście punktów. Piast o cztery punkty mniej na dziewiątej pozycji. Pogoń cały czas z kompletem punktów u siebie. No a na koniec jeszcze za dyskusję z sędziami czerwoną kartkę otrzymuje trener Piasta Aleksandar Vuković. I w ten sposób kończymy to spotkanie z bardzo, bardzo nerwową końcówką. A więc Pogoń Szczecin, Piast Gliwice jeden do zera. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.